Witajcie kochani, dzisiaj chciałam Wam przedstawić produkt z Artego. Artego to włoska marka, która wprowadziła jakiś czas temu na rynek linię Touch, typowo naturalną, pozbawioną parabenów. Bohaterem dzisiejszego nagrania jest spray Thermo Shimmer. Spray, który ma zabezpieczać włosy przed wysoką temperaturą, jednocześnie też nadaje włosom blask, spaja rozdwojone końce, nawilża, zapewnia długotrwały efekt lśniących włosów. Produkt pochodzi z Włoch, ma 150 ml pojemności. Tak jak tu widzimy ponowną informację, jest pozbawiony parabenów. Kryje się w takim oto kartoniku. Zajrzyjmy do środka. Tutaj mamy słomkę, która umożliwia nam potem używanie tego produktu jako sprayu. Poza tym w opakowaniu mamy sam spray. Tak jak widać, jest zamknięty w takiej ładnej, zgrabnej buteleczce. Jest to produkt dwufazowy. Na górze jest taka faza bardziej oleista, na dole bardziej płynna. W tej płynnej fazie możemy zauważyć błyszczące drobinki złota. Podczas zastosowania nadają bardzo ładny efekt rozświetlenia włosów. Przed użyciem musimy mocno wstrząsnąć. Powstaje nam coś takiego. Jeszcze troszkę, żeby złotko ładnie się rozeszło. O, już teraz nie widać złota na dnie, więc znaczy, że produkt jest dobrze wymieszany. Teraz trzeba wymienić kurek na spryskiwacz i zaaplikować na włosy. Spray termoochronny testowałam, używając go na włosy wilgotne przed suszeniem. Pozwolił mi na łatwiejsze rozczesanie włosów i przy suszeniu włosy były bardziej gładkie, miękkie. Produkt charakteryzuje się też dość przyjemnym zapachem, delikatnym i niezbyt narzucającym się. Jeżeli szukasz sprayu termoochronnego, który jest pozbawiony parabenów, a poza samym sprayem da Ci jeszcze jakieś dodatkowe właściwości pielęgnacyjne, jak najbardziej polecam.